To tak, było zainteresowanie tym kaskiem, który z pozoru był prosty, a jednak nie do końca był taki prosty. Tutaj na tym elemencie mamy przyklejone płatki złota po prostu tak od linii do linii. Tutaj też tak jest. Jeżeli się tak porządnie przypatrzymy, to możemy tam się dopatrzyć pewnych, czy dopatrzeć, bo nie wiem, jak jest bardziej po polsku, pewnych niedociągnięć. Daję na moment, nie, jeszcze nie daję pauzy. Tak samo tu. Tylko tu już nie ma w tym momencie żadnego lakieru bezbarwnego, bo jeżeli przykryjemy to, przykryjemy to lakierem bezbarwnym, to on też troszeczkę powoduje pewną inną, inny jakiś taki odbiór przez oko tego, co faktycznie tutaj jest. I jakieś takie zadziory, wypiętrzenia potrafią trochę inaczej wyglądać, ale uwaga, bo jeszcze mam taki kask, ale kiedyś indziej go opiszę. O, tu widać już wyraźnie takie obszczerbienia. I te obszczerbienia to trzeba się zastanowić, czy możemy je zostawić, czy nie. Tutaj absolutnie takich nie ma. Tutaj przez to, że to jest też matowe, to w tym momencie nie do końca, nie do końca, o tam jakąś dziurkę widzimy ogólnie w lakierze, ale patrząc na te linie lakierowane, nie lakierowane, tylko ozłocone, pozłocone. Kolejna sprawa. To nagrywam tam dla osoby, która była zaskoczona i bardzo fajnie, cieszy mnie to. Tu widać właśnie, że to jest idealnie. Yy, linia jest prosta, idealna. No uważam, że tak by nie wyszło, gdyby to było klejone w negatywie. Yy, kolejną sprawą jest to, że musiałbym kleić tasiemkę z jednej i z drugiej strony i w środku to złocić, więc klejenia byłoby po prostu dwa razy więcej. Yy, a tak to nakleiłem tylko tasiemkę na miejsce, gdzie jest już wcześniej wyklejony płatek złota. No bo tak jak mówiłem, pędzlem jest to tutaj zrobione. Yy, jeszcze muszę pokazać jeden kask. Też opiszę go w innym filmie odrębnym, ale tu widzimy tak, płatki złota, które są wyraźnie postrzępione i można by powiedzieć, że źle położone. I faktycznie one są źle położone, ale nie ma nic, nie wychodzi nic poza obrys. Yy, wszystkie są postrzępione, również te innego koloru. I tutaj były płatki złota po prostu położone, złota, przepraszam, no aluminium tak naprawdę. Yy, chciałoby się powiedzieć srebra. Były położone takie duże, całe płaty. Później to zostało zamalowane bezbarwnym lakierem i zostało to oklejone w takich właśnie ostrych krawędziach. No to daje mi taką gwarancję, że to będą takie ostre krawędzie. W tym motocyklu robiłem Tak jak to robią ci, którzy to złocą, ale już widać na tym właśnie yy, zdjęciu, nazwijmy to na tym ujęciu, że są takie wypiętrzone te krawędzie właśnie od kleju. Ja to tutaj zaakceptowałem, ok, taka jest metoda i tak mi się to tutaj podoba. No ale tam chciałem zrobić inaczej, także kleić możemy na różne metody, kleić możemy na różne kleje, czy tam te medium. Kleiłem na klej, kleiłem na wodny klej, kleiłem na, yy, nie pamiętam jak on się nazywa teraz, żywiczny, czy jakiś tam yy, z na przykład yy, one shota, yy, ale kleiłem również na klar. Klar, płatki, klar, zatopione, utopione, połamane, ale później obróbka. Także tu trochę potłumaczyłem, jeżeli chodzi o większe jakiś tutaj film odnośnie tego kasku, tak jak tam kolega napisał. Mógłbym mówić dużo. Mógłbym mówić dużo o każdym z tych kasków, bardzo dużo. Brakłoby czasu. O, na przykład przy okazji. Tu jest zupełnie obszczępione, bo próbowałem to po prostu, jak to jest podatne na zniszczenia. No i takiego czegoś nie można dać. Tutaj to oczywiście już zrobiłem zadrapania celowo. Takie coś trzeba tylko sobie zostawić w swoim archiwum jako jakiś dowód wykonania yy, takiego doświadczenia, ale nie można tego puścić dalej. Kończę, bo już i tak przynudzam. Jeżeli Wam się to podoba, to nie wiem, czy ktoś dotrwał do tego zdania, które teraz wypowiadam. Jeżeli Wam się te filmy podobają, to naprawdę bardzo mocno to lajkujcie, promujcie sami u siebie. Ja bym bardzo chętnie nagrywał. Lubię mówić, jak zauważyliście, w zasadzie trudno mi od mówienia powstrzymać. A jeżeli jeszcze mogę o czymś powiedzieć, co może Wam się przydać, no to jest yy, bardzo dobrze. Ja nie mam tutaj jakichś tajemnic, robię różne rzeczy, różne doświadczenia, różne jakieś takie sobie śmieszne obrazki. Motywują mnie do tego również moje dzieci, zabawa z nimi, yy, robimy wspólnie jakieś tam, no mógłbym tu opowiadać o obrazkach, o takich jakiś tam ploter tam na przykład leży. Yy, tu na przykład stoi Hizero, ale jeszcze go nie malowałem. Kiedyś tam jakiś taki gadżet jeżdżący też jakoś tam tuningowałem. Lubię to robić, lubię takie dziwactwa. To jest w ogóle, to są w ogóle drzwi od szafki i takich drzwi od szafek to ja miałem w swoim życiu już dwadzieścia i ponad dwadzieścia lat temu powymalowane, pomalowane, powymalowane, wymalowane w jakieś różne tam płomienie i różne rzeczy. Lubię sobie jakieś takie, czyli stojak z Ikei za czternaście czy piętnaście złotych pomalowany. Lubię takie coś.
I lubię o tym mówić, lubię się z tym dzielić. Piszcie, komentujcie intensywnie, pytajcie, to jest dla mnie super. Yy, mogę później robić live'a i możemy się pobawić na bieżąco, jak coś będę robił. Do tego zmierzam i wcale nie zależy mi tutaj na y, pieniądzach z prowadzenia jakichś tam kanałów, ale zależy mi na tym, że mm, jest taki odzew z drugiej strony, że to jest przez kogoś pożądane i, i trzymajcie się.